Nie proszę o pani pieniądze, powiedział cicho, ale pewnie. Chcę tylko pomóc pani ponownie chodzić. Te słowa zawisły w powietrzu jak dym w katedrze. Niemożliwe. Absurdalne. Anna Kowalska mrugała powoli, jej wypielęgnowane palce zacisnęły się wokół kryształowego kieliszka wina. Migoczące światło świec w prywatnej sali restauracji pod Różą w centrum Krakowa odbijało się w jej szarych oczach. Naprzeciwko niej, tuż za aksamitną barierką oddzielającą gości od personelu, stał mężczyzna w uniformie sprzątacza. Trzymał mopa w jednej ręce, a jego twarz wyrażała szczerość bez błagania czy nieśmiałości. Uniosła głowę, usta wykrzywiły się w powolny, niedowierzający uśmiech. Co pan powiedział? Tomasz Nowak zrobił krok naprzód, opierając mopa o ścianę. Chcę pomóc pani ponownie chodzić. Delikatna muzyka pianina z głównej sali restauracji ucichła w tle. Nawet cichy szum Krakowa za szklanymi ścianami zdawał się znikać. Zostało tylko stałe napięcie między nimi. Anna roześmiała się. Niegrzecznie, nieuprzejmie, śmiała się tak, jak potrafi tylko kobieta z większą władzą niż miłosierdziem. Krótko, ostro, lekceważąco. Pan jest sprzątaczem, powiedziała precyzyjnie. Czy oferuje pan teraz operację kręgosłupa wraz z woskiem do podłóg? Mężczyzna nie drgnął. Nie, oferuję coś, czego pani lekarze nie mają. A co by to było? Spytała, opierając się w swoim specjalnym wózku inwalidzkim. Perspektywę, odpowiedział spokojnie. Zmrużyła oczy. Ma pan pięć sekund, żeby wyjść z tego pokoju. Właściwie sprzątałem tylko pani piętro, odparł. Trzy razy w tygodniu przez ostatnie osiem miesięcy. To ją uciszyło. Tomasz Nowak nie mrugał. Jego brązowe oczy trzymały jej spojrzenie. Spokojne i niezłomne. I przez te osiem miesięcy, kontynuował, widziałem o pani więcej niż kiedykolwiek przyznają pani lustra. Anna uniosła rękę w kierunku przycisku na skraju stołu. Ma pan teraz trzy sekundy. Pani udaje, że nie czuje swoich nóg, powiedział cicho Tomasz. Ale poruszają się, gdy pani jest zła. Subtelnie, szybko. Pani tego nie zauważa, ale się poruszają. Palec Anny zastygł nad przyciskiem, skinął głową powoli. Tak jak teraz. Gdy wspomniałem o chodzeniu, pani lewa stopa drgnęła, odruchowo. Dzwonię po kogoś, powiedziała cicho i napięcie. Nie jestem tu, żeby panią szantażować. Nie, warknęła. Jest pan tu, żeby mnie obrażać. Myślę, że obserwowałem kogoś, kogo kocham, jak wraca z miejsca ciemniejszego niż to. Jego głos złagodniał. Znam drogę powrotną, nawet jeśli pani jeszcze nie chce jej zobaczyć. Przez jej twarz przemknął błysk tak szybki, że większość by go przegapiła. Ale Tomasz zobaczył strach. Nie przed nim, ale przed czymś znacznie bardziej przerażającym. Nadzieją. Nie chcę pana nadziei, szepnęła. Wiem, powiedział łagodnie, ale i tak jest pani.
Anna po raz pierwszy odwróciła wzrok, jej oczy powędrowały w kierunku okna zraszanego deszczem. Na zewnątrz Kraków pulsował jak zwykle. Chaotyczny, szybki, obojętny. Jak się pan nazywa? Tomasz, skinęła raz głową. I czego dokładnie pan chce w zamian? Zawahał się. Niczego. Znów się roześmiała, tym razem ciszej, smutniej. Zawsze jest jakaś cena. Nie dla mnie, odparł. Ja już swoją zapłaciłem. Zanim zdążyła zapytać, co to oznacza, sięgnął do tylnej kieszeni i wyciągnął małą wizytówkę. Podszedł bliżej i położył ją delikatnie obok jej nietkniętego deseru. Będę tu do końca miesiąca, ale jeśli kiedyś zdecyduje się pani przestać udawać, proszę zadzwonić. Odwrócił się. Wie pan, mogłabym pana zwolnić, powiedziała za nim. Tomasz zatrzymał się, ale nie odwrócił. Wiem. Dlaczego ryzykuje pan tym? Bo ktoś kiedyś zrobił to samo dla mnie, powiedział, i uratował mi życie. Wiatr szepnął przez uchylone okno mieszkania Tomasza na krakowskim Kazimierzu, niosąc zapach późnej jesieni, mokrego asfaltu, odległego dymu z kominów i słodkiego aromatu pieczonych kasztanów ze stoiska na dole. Oparł się o blat kuchenny, trzymając wyszczerbiony kubek herbaty, podczas gdy jego córka Zosia cicho kolorowała przy stole. Spóźniłeś się dzisiaj wieczorem, powiedziała, nie podnosząc wzroku. Wplątałem się w rozmowę, odparł Tomasz. Zosia zatrzymała kredkę w powietrzu. Znowu z tą panią? Tomasz nie odpowiedział od razu. Oczy Zosi uniosły się. Miała tylko siedem lat, ale jej spojrzenie zawierało coś starszego. Ona jest smutna, powiedziała po prostu. Wygląda, jakby zapomniała, jak się uśmiechać. Tomasz uśmiechnął się słabo. Niektórzy ludzie noszą ciężkie rzeczy, których nie widać, skarbie. Tak jak mama? Jego ręka zatrzymała się na kubku. Skinął głową powoli. Tak, jak mama. Cztery lata temu Tomasz Nowak stał nad szpitalnym łóżkiem i patrzył, jak kobieta, którą kochał, staje się dla siebie obca. Kasia była pielęgniarką. Bystra, nieustraszana i żywiołowo żywa. Aż do poronienia, aż do ciszy, która nastąpiła, aż do dnia, gdy obudziła się i powiedziała, że jej nogi nie działają. I nikt nie potrafił jej powiedzieć dlaczego. Lekarze prowadzili badania, tomografię, rezonanse. Nic. To się nazywa zaburzenie konwersyjne, przyznał w końcu jeden z nich. Psychologiczne porażenie. Ale Tomasz odmówił poddania się. Nauczył się wszystkiego, co mógł. Siedział z nią, obserwował ją, trzymał, gdy przychodziły dreszcze i powoli, centymetr po centymetrze, wracała. Pewnego dnia znów chodziła prosto do pracy w organizacji humanitarnej. Zginęła w wypadku samochodowym sześć miesięcy później.
Ale to, co zostawiła, to nie tylko córka. Zostawiła w Tomaszu płomień. Cichy, ale żarliwy. Przekonanie, że niektóre rany nie krwawią, ale łamią cię tak samo. A czasami tylko ktoś, kto był złamany, wie, jak pomóc odbudować. Anna Kowalska siedziała w ciemności swojej kamienicy na krakowskim Podgórzu. Nie zadzwoniła do nikogo, nie powiedziała ani słowa od czasu, gdy kierowca ją podrzucił. Dom był cichy, zawsze był. Zaprojektowany według jej specyfikacji, czyste kąty, szklane ściany, wszystko automatyczne. Bez bałaganu, bez rozpraszaczy, bez ciepła. Podjechała do pełnowymiarowego lustra w przedpokoju. Jej odbicie spoglądało na nią, nienagannie ubrana, wyprostowana postawa, idealne włosy, a jednak nie mogła przestać wpatrywać się w swoje nogi. Odruchy, mruknęła kpiąco. Co on może wiedzieć? Ale coś w jej piersi drżało. To nie był gniew, to było rozpoznanie, bo głęboko w duchu wiedziała, że Tomasz Nowak się nie mylił. Dwa dni później Tomasz był z powrotem na zmianie. Nie spodziewał się jej ponownie zobaczyć, ale tuż przed dziewiątą maître d'hôtel odciągnął go na bok. Jest prośba, powiedział niezręcznie. Od pani z sali V I P, prosiła o pana. Anna siedziała przy tym samym stole, ta sama postawa, ta sama aura niedostępnej elegancji. Ale coś było inne w jej oczach, delikatniejsze, bardziej niebezpieczne. Prosił mnie pan, powiedział Tomasz. Mam pytania. Skinął głową. Proszę pytać. Czy ona panu kiedyś wybaczyła? Mrugał. Kto? Ta osoba, której pan nie zdołał uratować. Słowa uderzyły głęboko, ale nie drgnął. Nie musiała, powiedział cicho. Uratowała się sama. Ja tylko trzymałem światło wystarczająco długo, żeby znalazła drzwi. Anna odwróciła wzrok, szczęka się napięła. Co się stanie, jeśli spróbuję i nie dam rady? Tomasz zrobił krok naprzód. To spróbujemy ponownie. A jeśli upadnę? Będę tam. A jeśli będę pana nienawidzić za to, co pan odkryje? Uśmiechnął się, mały, ciepły i szczery. To nadal będę tam. Cisza. A potem po raz pierwszy od pięciu lat Anna Kowalska szepnęła najstraszliwsze słowa swojego życia. Dobrze, zacznijmy. Słońce wpadało przez wysokie okna salonu, gdy Tomasz rozłożył miękką matę do jogi. Nie lubię niespodzianek, powiedziała Anna z wózka, ręce skrzyżowane. Nie jestem magiem, pani Anno, tylko człowiekiem z mopem i pamięcią. Pierwsza zasada, powiedziała ostrym tonem, nie dotyka mnie pan bez pozwolenia. Oczywiście. Druga, żadnej litości. Nie znoszę litości.
Nie śniłbym o tym. I trzecia, zatrzymała się, wpatrując mu się w oczy. Gdy powiem stop, pan się zatrzymuje. Sprawiedliwie. Tomasz uklęknął przy macie i rozpakował małą torbę. W środku były taśmy oporowe, małe lusterko, zwinięty ręcznik i coś, czego się nie spodziewała. Notatnik wytarty na brzegach. Co to jest? Spytała. Dziennik mojej żony, powiedział. Śledziła swoją podróż, każdą wątpliwość, każdy zdobyty centymetr. Anna patrzyła na dziennik, jakby mógł ją ugryźć. Udało jej się? Udało. Tomasz skinął głową, a potem poszła prosto do pracy humanitarnej. Chwila ciszy. I potem umarła? Spytała cicho Anna. Tomasz spojrzał na nią. Tak, ale nie na tym wózku i nie ze strachem w sercu. Zaczęli od czegoś prostego. Zamknij oczy, powiedział Tomasz. Po prostu oddychaj. Nie prosiłam o medytację, mruknęła. Nie, odparł spokojnie. Ale pani ciało zapomniało, jak wygląda bezpieczeństwo. Oddychanie mu to przypomina. Późnym wieczorem Anna siedziała sama w tym samym pokoju długo po tym, jak Tomasz odszedł. Dom czuł się inaczej. Nie lżej, nie cieplej, ale mniej sterylnie, jakby coś się zmieniło. Następna sesja była inna. Tomasz wszedł do pokoju i zauważył coś brakującego. Żakiet. Anna miała na sobie prostą białą koszulkę i leginsy do jogi. Żadnych obcasów, żadnej zbroi, tylko siebie. Nie skomentował, tylko skinął głową w geście uznania. Dlaczego lustro? Spytała. Żeby mogła pani zobaczyć siebie w procesie zdrowienia, powiedział. Nienawidzę luster. To może od tego powinniśmy zacząć. Siedziały w ciszy przez chwilę. Potem Anna przerwała ją. Chce pan wiedzieć, co się stało? Tomasz spojrzał na nią zaskoczony. Tylko jeśli pani chce mi powiedzieć. Wpatrywała się we własne odbicie. Nie upadłam, powiedziała. Tomasz nie się nie odezwał. Skoczyłam. Znów cisza. Nie chciałam umrzeć, wyjaśniła, głos ledwo słyszalny. Chciałam tylko, żeby przestał patrzeć na mnie jak na mebel. Pani mąż? Skinęła głową raz. Po skoku nawet nie przyjechał do szpitala, tylko przysłał kwiaty i prawnika. Tomasz trzymał ręce spokojnie na kolanach. To nie pani wstyd do noszenia, roześmiała się gorzko. Anna, powiedział niskim, stanowczym głosem, nie straciła pani nóg. Poddała je pani. Jej oczy zapłonęły. Ale to oznacza, że może je pani odzyskać. Tej nocy Anna usiadła przy swoim fortepianie. Nie dotykała go od tygodnia przed upadkiem. Klawisze były odkurzone, ale nietknięte. Wpatrywała się w nie, potem powoli nacisnęła jeden, potem drugi. Dźwięk zadrżał przez dom, odbijając się echem w korytarzach. I gdy zamknęła oczy, nie widziała wózka. Widziała siebie w wieku dziewiętnastu lat, bosą, śmiejącą się, grającą na pianinie w akademiku.
Widziała życie niefiltrowane, niekontrolowane, żywe. Park Planty był prawie pusty tego ranka, pokryty delikatną mgiełką. Jesień zaczęła rozrzucać swoje kolory po ścieżkach. Anna Kowalska siedziała sama przy stawku, jej wózek zaparkowany pod krzywym wiązem. Z drugiej strony parku Tomasz Nowak biegał w górę wzgórza. Zosia podskakiwała obok niego, jedną ręką trzymając się jego bluzy, drugą ciągnąc przetartą lalkę. Wiem, że cię znam, powiedziała jasno Zosia. Anna mrugała za okularami przeciwsłonecznymi. Znasz? Jadłaś kolację z tatą w eleganckim miejscu? Anna uśmiechnęła się mimo siebie. Kolację? No, przyznała Zosia, ty siedziałaś, a on sprzątał. Ale teraz nazywam to kolacją. Ona zwykle nie rozmawia z obcymi, powiedział Tomasz, podchodząc lekko zdyszany. Myślę, że Kasia ją rekomendowała. Zosia podniosła lalkę. Powiedziała, że wyglądasz jak ktoś, kto potrzebuje przyjaciela. Anna przyjrzała się lalce. Niedopasowane guziki zamiast oczu, jedno ucho ledwo trzymające się na nitce. Była brzydka i dziwnie znajoma. Co się jej stało? Spytała Anna. Zosia spojrzała na lalkę, potem wzruszyła ramionami. Przeszła przez różne rzeczy. Dlaczego nie kupić nowej? Zosia zmarszczyła brwi. Bo ta zna moje sekrety. Anna wpatrywała się w dziecko przez długą chwilę, potem wyciągnęła rękę z wahaniem. Mogę? Zosia wręczyła lalkę uroczyście. Anna trzymała ją jak z szkła. Naprawiłaś ją, powiedziała cicho. Nie chciałam, żeby czuła się odrzucona tylko dlatego, że jest zepsuta, powiedziała Zosia. Zepsute rzeczy to nadal ludzie. Tomasz przyglądał się w ciszy, jego pierś się ścisnęła. Głos Anny był ledwo słyszalny. Kto ci to powiedział? Zosia znów wzruszyła ramionami. Mama tak mówiła. Nigdy nie byłam dobra z dziećmi, powiedziała Anna. To dlatego, że większość ludzi zapomina, że kiedyś nimi byli, odparł Tomasz. Jestem zmęczona byciem niedostępną. Tej nocy Anna postawiła lalkę na parapecie sypialni. Gdy zasunęła zasłonę i zgasiła światła, nie czuła się sama. Następne tygodnie przebiegały spokojnie. Sesje z Tomaszem stawały się rutynymi. Przez chwilę wydawały się zwykłymi, ale każda przynosiła drobne postępy. Najpierw to były tylko drgnięcia, potem świadome ruchy palców u stóp, a później już całe chwile, gdy Anna czuła swoje nogi jakby po raz pierwszy od lat. To się dzieje, szepnęła podczas jednej z sesji, patrząc na swoje stopy poruszające się pod wpływem jej woli. Tomasz skinął głową. Działo się cały czas. Po prostu przestała pani tego się bać.
Ale gdy światło zaczęło wracać, coś ciemniejszego zaczęło się poruszać w tle. Wiadomość rozświetliła jej telefon od nieznanego numeru. Myślisz, że to czyni cię bohaterką? Nadal jesteś oszustką, Anno. Niektóre rzeczy nie zasługują na drugie szanse. Wpatrywała się w wiadomość i nagle jej nogi znów poczuły się ciężkie. Anna nie pojawiła się na sesji. Po raz pierwszy od tygodni. Trzeciego dnia Tomasz stał przed bramą jej kamienicy, ręce w kieszeniach kurtki, oczy wpatrzone w wysokie okna. Zadzwonił raz, potem drugi raz. Nic. W środku Anna siedziała w ciemności, zasłony zaciągnięte, telefon odwrócony ekranem do dołu. Nie ruszała się z kanapy od dwóch dni. Nie od wiadomości. Ktokolwiek ją wysłał, trafił prosto w kość, bo to było potwierdzenie tego, czego obawiała się przez cały czas. Gdy Tomasz wrócił następnego dnia, nie dzwonił. Czekał. I tuż przed dziesiątą drzwi frontowe uchyliły się. Anna była w szlafroku, blada, z zapadniętymi oczami, ale stała. Ledwo opierając się o framugę, nogi sztywne, ale stała. Dlaczego pan tu jest? Spytała słabym głosem. Tomasz wziął jeden długi oddech. Bo nie zaszedłem tak daleko, żeby być tylko częścią pani zdjęcia. Nie robię tego więcej, mruknęła. Dlaczego? Bo się boję, że to wszystko nie ma znaczenia. Tomasz wszedł do środka. Boi się pani złej rzeczy, powiedział. Boi się pani, że nie ma znaczenia, powiedział łagodnie. Ale powinna się pani bać tego, że nigdy więcej nie spróbuje. Spojrzała na niego, oczy wilgotne. Oni mnie nie znają, Tomasz. Nie wiedzą, przez co przeszłam. To im pokaż. A co jeśli głos, który mnie nawiedza, to mój własny? Skinął głową powoli. To nauczmy ją ponownie mówić. Nie robili fizjoterapii tego dnia. Zamiast tego siedzieli na podłodze naprzeciwko siebie. Tomasz znów wyciągnął dziennik żony, otworzył na stronie zagnieconej od używania. Napisała to trzy miesiące przed tym, jak stanęła, powiedział. Anna pochyliła się. Tomasz czytał na głos. Dziś poczułam drgnięcie. Tylko jedno, ale było moje. Anna zamknęła oczy. Jestem zmęczona byciem symbolem, szepnęła. Tomasz uśmiechnął się słabo. To przestań nim być, bądź zamiast tego człowiekiem. To najtrudniejsza rzecz, o którą ktoś mnie kiedyś poprosił. Nie, powiedział, to tylko pierwsza szczera rzecz. Ta sesja robiła więcej niż ruch, walczyła. Jej ręce drżały, kolana się blokowały. Oddech uwiązł w piersi. Ale gdy Tomasz powiedział pchaj, robiła to. Gdy powiedział oddychaj, robiła to. A gdy szepnął nie jest pani oszustką, płakała. Nie dlatego, że była słaba, ale dlatego, że coś świętego się złamało. A pod ruiną była kobieta, która w końcu mogła znów siebie poczuć. Miesiące płynęły. Anna stopniowo odzyskiwała nie tylko użycie nóg, ale też wiarę w siebie.
Nie było to łatwe. Były dni, gdy upadała, dni pełne bólu i zwątpienia. Ale za każdym razem Tomasz był tam, cierpliwy i niewzruszony w swojej wierze w jej możliwości. Pewnego chłodnego wieczoru w grudniu Anna zrobiła coś, czego nie robiła od lat. Przyszła do małej sali koncertowej na Starym Mieście, gdzie odbywał się benefis dla lokalnego sierocińca. Tym razem jednak nie jako sponsor pozostający w cieniu. Miała grać na fortepianie. Gdy weszła na scenę o własnych siłach, z laską dla pewności, sala ucichła. Usiadła przy fortepianie i przez chwilę patrzyła na publiczność. Potem zaczęła grać. Chopina, Nocturne, które zawsze kochała. Muzyka płynęła przez salę jak uzdrowienie, jak modlitwa, jak obietnica. Po koncercie, gdy ludzie powoli opuszczali salę, Anna została przy fortepianie. Tomasz podszedł do niej z Zosią trzymającą go za rękę. To było piękne, powiedział cicho. Anna uśmiechnęła się, pierwszym szczerym uśmiechem od miesięcy. To było prawdziwe. Zosia puściła rękę ojca i podeszła do Anny. Czy boli, gdy pan gra? Spytała z dziecięcą prostotą. Anna zmarszczyła brwi. Dlaczego pytasz? Bo muzyka była smutna, ale też szczęśliwa. Jak płacz, ale dobry płacz. Anna spojrzała na małą dziewczynkę, potem na Tomasza. Nie boli, powiedziała cicho. Po prostu przypomina mi, kim jestem pod wszystkimi warstwami strachu. Tej nocy w małym mieszkaniu na Kazimierzu Anna została na kolacji. Po raz pierwszy od lat siedziała przy zwykłym stole z zwykłymi ludźmi, jedząc zwykły posiłek. Nie było pretensji, nie było przedstawienia, tylko ciepło, śmiech i poczucie przynależności, którego nie czuła od dzieciństwa. Zostaniesz z nami? Spytała Zosia, gdy Anna zaczęła się zbierać do wyjścia. Anna spojrzała na Tomasza, pytanie w oczach. Skinął głową z uśmiechem. Zostań, powiedział po prostu. Tej nocy Anna zasnęła na małej kanapie w salonie, przykryta kocem, który pachniał domem. Po raz pierwszy od lat nie czuła się sama. Nie czuła się jak ktoś grający rolę. Po prostu była Anną. Kobietą, która znalazła drogę z powrotem do siebie dzięki dobroci obcego człowieka, który stał się czymś znacznie więcej. Rano obudziła się przy dźwięku śmiechu Zosi i zapachu kawy. Słońce wpadało przez okno, a po raz pierwszy od lat Anna pomyślała sobie, że dzisiejszy dzień może być dobry. Nie dlatego, że osiągnęła coś wielkiego, ale dlatego, że była gotowa na kolejny dzień życia. Prawdziwego życia. Dziękuję, szepnęła do Tomasza, gdy przygotowywał śniadanie. Odwrócił się uśmiechając. Za co?
Za to, że pokazałeś mi, że nadzieja to nie słabość. Podszedł do niej, ręce delikatnie na jej ramionach. To nie ja ci to pokazałem. To ty to w sobie odnalazłaś. Ja tylko trzymałem światło. Jeśli dotknęła cię ta historia o tym, jak jedna okazana dobroć może zmienić całe życie, zostaw nam komentarz o tym, z jakiej części Polski nas oglądasz. A jeśli chcesz więcej takich inspirujących opowieści o nadziei, miłości i ludzkim cieple, zasubskrybuj Sekretne Opowieści i włącz powiadomienia, żeby nie przegapić ani jednej.